Dobra, szóste podejście do tej gry. Szczerze powiem, że mam już jej po prostu dość. Jeżeli, nie wiem, do dziesiątej próby mi się nie uda, to ja to olewam po prostu. Nie wiem. Nie, no przesadzam, ale myślę, że po prostu nie będę patrzył na tą kamerę, jak Freddy do nas biegnie, tylko po prostu zamknę te drzwi. Jezu, jak nie wiem z tego gadania, nie? Boże. Ale tak świeci na T T. Dobra, super, Freddy jest. Fox. Co? Mi się zdawało. Nie, nie zdawało mi się. Cholera, ale dopóki nie spojrzę też w te lewe drzwi, no to... Albo mogę tak jechać na tej energii i ją tracić. A nie, on puka tak czy siak chyba. Nie wiem. Dobra, dobra, spojrzę na tą kamerę. A nie, on wrócił. To dobrze. Czyli mogę tak grać, że nie spojrzę na tą kamerę, jak to mnie biegnie. To muszę poczekać, odczekać, aż zapuka i będzie dobrze. Jeżeli spojrzymy na kamerę i on wtedy walnie w drzwi, to tracimy tyle tej energii. A jeżeli tak zapuka sobie, bo zapuka, to będzie spoko. Jezu. Co teraz z taką wiedzą, to będzie łatwiejsze. Szkoda. Tylko właśnie uważać, żeby usłyszeć te, te, te jego pukanie. Mam nadzieję, że z tą wiedzą uda nam się przejść dalej. Ha. Tak jak nie, to jesteśmy w dupie. Tym razem jakoś dłużej sobie czeka. Ale do nas przyjść. Wydawało mi się, jakbym słyszał jakiś utwór w tle. Dodatkowy. Ale nie Freddy'ego, tylko jeszcze coś takiego, nie wiem. No i z energią jest chyba gorzej niż wcześniej. No i teraz znowu będzie zaraz bieg. O Jezu, już mi się nie chce nawet na niego patrzeć. W ogóle gdzie jest Bonnie? Choco. Chica. Chica. Właśnie, Chica, ja zaraz mówię Choco. W sumie dobra.
No się zdaje, albo Foxy tu biegnie. Tak, to kawał. <clears throat> Przez to, że Jezu, grę mi przycięło i akurat wtedy jak Bonnie tu przy drzwiach. O Jezu. Dobra, co chciałem powiedzieć. Eee... A, że właśnie przez to, że nam gorzej szło, to te stwory do nas nie idą, ale <laughs> jak widać się pomyliłem. Dalej tu jest. Nie, to będzie przegrane. Czy wierzysz w to, że wygrasz? Wierzysz? Bonnie mi znowu zżera tą energię, jak kurde, nie wiem. Dobra, Fox biegnie. Skupmy się na pukaniu. Po prostu mi się nie chce myśleć o tej grze. Jak ich nie otworzyło Foxy. Foxy, zapukaj do tych drzwi, proszę. Dziękuję. Nic mi się nie wjebało na ryj. Trzy godziny. Nie. Nie dam rady. <clears throat> Nie damy rady. Znowu. Po prostu się kurde nie da. Czy no, <laughs> da, ale mam dość. Swoją roz... No, znowu? Chyba sobie żartujesz. Nie. Ludzie, nie. To jest śmieszne, no. O, zapukał, zajebiście. Super, dzięki. Dzięki, że mam tylko piętnaście procent energii. Nie wiem, dzięki. Dzięki. Ja pierniczę, nie, ja mam dość, nie. Zajebiście. Nie, kuźwa, zajebiście. Nie, to dziewięć procent energii. A, Boże. Nie, dobra, nie, ja, ja tutaj zakończę ten film i zacznę od nowa, bo to nie ma sensu.